No witajcie, jestem pokebarti, a dzisiaj mam dla was książkę. Bardzo fajną książkę, którą można kupić w Empiku, jest już dostępna od dawna. Jest to Jak zostać youtuberem. Publikuj i zarabiaj. Jest to bardzo fajna książka. Tutaj jest, są youtuberzy różni, różni, jak założyć konto, czym nagrywać, jak montować. Tutaj jakiś stojak mamy. Czym nagrywać na przykład GoPro Hero cztery albo Sony cztery K, selfie stickiem. Tutaj mamy jakieś mechanizmy, telefony. Tu jest taka kuchenna. Tu już bardziej sportowe jest. Hmm. No i to taka, taka, taka fajna książka. Według mnie. Jest do kupienia. Nie wiem za ile, bo jeszcze no dostałem ją, a nie sobie kupiłem, tylko ją dostałem. No i polecam książkę, bo już trochę przeczytałem, no i zacząłem nagrywać. No i chciałem wam to pokazać, nie? Więc dzisiaj jest koniec serii unboxing. No i wkraczamy w jakieś inne gry albo coś takiego, co mogę nagrywać. Piszcie mi w komentarzach, co chcielibyście, żebym nagrywał. Mogę nagrywać na przykład PewDiePie Tuber Simulator albo takie inne. Więc to by było na tyle w tym odcinku. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. No to pa.